I got really fucking drunk last night. Smoked a bunch of dope till five in the morning.
Strasznie wczoraj zachlałem.
Ended up passing out the sewer pipe.
Paliłem blanty do piątej rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze.
Got my hair in the back here. My back's got all sore.
Teraz mnie krzyż napierdala.
Anyway, I slept there, had a pretty good sleep, but I still had to get up early this morning because I got responsibles now.
Trochę się przespałem, ale musiałem wstać rano, bo mam obowiązki.
I'm growed up.
Mam KERL-a.
A lot of people say you can't smoke dope and get drunk and have kids.
Niektórzy mówią, że nie można chlać, jak się...
That's not
KERL-a.
Nieprawda.
still to get up in the morning. That's being responsible and being a man.
Można, tylko trzeba wstawać rano. Na tym polega odpowiedzialność.
Kids been doing a lot of science fair stuff.
Hello Geeki, hello Kitty! Tutaj Kamilek Steinbach się kłania, wasz mentor i komputronik y, polskiego y, show biznesu y, komputerowego. Y, dzisiaj mam dla was dużo, dużo y, do pokazania, oczywiście bez skojarzeń, ale... Y, ale no, ciś, ciś z niego, skurwysyna! Sami widzicie. Ja już nie muszę... Magia, kurwa! Musiałem sobie na chwilę tego aim, aimbota dać. O! Tutaj se haksy zaraz załączymy. O! Ciach. Mamy haksa. Dobra, kurwa, jadymy z kurwami! I to kurwa, ja pierdolę, jeszcze mnie rozwalił. Jak on to mógł zrobić, Maciek? No jak on to mógł zrobić, kurwa? Co mam się nie wkurwiać? Co mam się nie wkurwiać, no? A mnie no się, a grajcie, kurwa, beze mnie, ja pierdolę, zjem se makowca z się wpierdalam. Dobra, już panie Heniu. Bo zaraz tak kopnę pizdą. Już się żegnamy. Co to kurwa gram na pianinie? Żegnamy się, Kamil Steinbach.